Cześć Wam kochani, z tej strony wróżka tarocistka Agafii. Dam Wam w tym filmie radę dla e, każdego znaku zodiaku na ten tydzień. E, więc zaczynamy e, tutaj e, zabawę. E, tarotem snów. Dobra, patrzymy. Rada dla moich widzów. Oj, lecą mi karty. Dobra, patrzymy, co tam się będzie działo. Rada, rada, rada dla moich widzów, dla wszystkich znaków zodiaku. Dobra. Patrzymy. Okej, patrzymy. I teraz tak, dla barana. Rada, dziewiątka buław. Przede wszystkim w sprawach urzędowych zwróć uwagę na brak systematyczności, bo w sprawach urzędowych mogą być różnego rodzaju zawalenia. Jeśli macie jakieś problemy, karta mówi o tym, że pokonacie przeciwności losu. Przede wszystkim um, karta mówi też o tym, że jeśli bardzo dużo przeszłaś, to tak jak mówię, pokonasz przeciwności losu, e, dasz radę, dasz radę, dasz radę i jeszcze raz dasz radę. Barany. Dobra, patrzymy co dalej. Co dla byka, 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 co dla byka. Dziewiątka buław. Nie wierzę, nie wierzę, co dla byka. Dobra, byki. To samo, zwróćcie uwagę na sprawy urzędowe. Tak jak mówiłam wcześniej, brak systematyczności może być tutaj problemem. Karty pokazują również, że jeśli macie jakieś sprawy, mogą być jakieś kłopoty, bo możecie coś zawalić. Karty pokazują, ale karty też pokazują, że jeśli dużo było kłopotów w waszym życiu, to w tym tygodniu również możecie je pokonać. Ale karty też pokazują przemęczenia organizmu, więc dajcie sobie też czas na regenerację. Taka rada. Jak mi trzecia, trzeci raz ta karta wyskoczy, to ja nie wytrzymam. Byk, baran, byk, bliźnięta. Co dla, co dla bliźniąt? Co dla bliźniąt? To jest na ten tydzień, kochani, pamiętajcie, nie? Co dla bliźniąt? Bliźnięta, siódemka monet. Rada. Karta mówi o tym, o cierpliwości przede wszystkim. Musisz być cierpliwa w pewnych rzeczach i musisz pewne rzeczy przeczekać, wyczekać. Karta pokazuje, tak? Czyli w pewnych rzeczach musisz wyczekać, przeczekać pewne rzeczy, żeby też mogło być dobrze, bo te pewne rzeczy, które ty musisz przeczekać, są pozytywne jak najbardziej, bo karta siódemki mieczy nie jest negatywną kartą, ta karta jest pozytywna i te rzeczy są pozytywne, ale musisz też przeczekać pewne rzeczy, tak? Więc to jest taka rada: usiądź, poczekaj, przeczekaj Ale koniec końców zbierzesz pozytywne owoce. Bliźnięta, żeby mi się nie pokićkało. Rak. Co dla raka rada na ten tydzień? Wieża. Hmm. E, zwróćcie uwagę na sprzęty w domu, bo mogą się jakieś sprzęty walić w domu. E, karta burzliwości, karta problemów, ogólnie pewne rzeczy mogą się walić. Zwróć uwagę po prostu na e, pewne rzeczy tutaj. Przepraszam, kochani, miałam telefon. E, staraj się tutaj e, przede wszystkim w domu swoim wprowadzać harmonię i chaos, bo ka- y, <laughs> harmonię i chaos, tak. Staraj się w domu wprowadzać spokój i harmonię, bo karta tutaj strasznie pokazuje, że w domu są problemy. Tak? W domu mogą być tutaj burzliwości i w domu mogą być kłopoty. W domu mogą być kłopoty właśnie i staraj się po prostu harmonizować domowników i wprowadzać harmonię i spokój. W domu może być wskazane oczyszczenie domu, nie? Dobra, teraz były raki i ja sobie zapauzuję film, bo ja się zaraz potracę w tym wszystkim. Dajcie mi momencik. E, dobra, kochani, bo ja po prostu e, tracę się w tym i sobie kartki przygotowałam, co jest po kolei, bo bym się potraciła. Dobra, i na raku skończyliśmy, teraz jest lew. Okej, i tak, co dla lwa w tym tygodniu? Przesłanie, przesłanie dla lwa na ten tydzień, przesłanie dla lwa na ten tydzień, dla lwa na ten tydzień, dla lwa, wskazówka, przesłanie dla lwa. Szóstka monet. Karta, karta pokazuje, że możesz w tym tygodniu otrzymać jakieś wsparcie, wsparcie emocjonalne, e, wsparcie tutaj finansowe. E, karty też pokazują, że możesz otrzymać coś z urzędu, e, jakieś zapomogi finansowe karty pokazują z urzędu, e, to mogą być jakieś sprawy rentowe i tak dalej, ale również karty pokazują, że możesz coś otrzymać ogólnie, na przykład wsparcie finansowe, emocjonalne, ale też mogą być to sprawy urzędowe. Więc tak się to karty tak to pokazują. Karty też również pokazują, żeby w pewnych jakby sprawach podchodzić ze spokojem i tak na luzie też, tak nie? No, no. Dobra. Lew. Panna. Co dla panny? Przesłanie na ten tydzień dla panna, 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 panna. Okej, i już mi wyleciała piątka mieczy. Hmm.
Ok, i przesłanie dla panny na ten tydzień. Zwróć uwagę, bo w twoim w tym tygodniu, w twoim jakby otoczeniu, w twoim e, życiu jest pełno oszustów. Są osoby, które knują e, na twój temat in, e, w twoim życiu intrygi. Są oszu- pełno oszustów w, w twoim życiu, intrygi, e, są osoby fałszywe w twoim życiu, więc zwróć na takie osoby uwagę, jeśli kogoś podejrzewasz, to na pewno. E, bardzo niefajne osoby są wokół ciebie. Ktoś, kto przysłowiowo może ci wbić nóż w twoje, w twoje plecy. E, dużo chaosu może być w tym tygodniu. Tydzień taki dość chłodny może być dla ciebie taki emocjonalnie. Też ludzie, którzy mogą wobec ciebie też stosować taki chłód emocjonalny. Dobra, panny. Wagi. Oj, nie wiem, czy mi starczy, muszę to szybko. Ja mam dziesięć minut. Dobra, dla wagi, dla, dla wagi. Wagi. Mhm. Cesarzowa. Cesarzowa jako karta w tym tygodniu karty pokazują przesłanie, będziesz radosna, cudowna, wspaniała, pełna spokoju, pełna obfitości. W tym tygodniu przesłania karta po karta pokazuje, że możesz zbierać plony, dużo spokoju karta pokazuje, będziesz miała coś, możesz uzyskać w tym tygodniu, coś mo- możesz otrzymać, coś, co cię przysłowiowo wzbogaci w każdych jakby aspektach życiowych. Dobra. Waga chyba mi nie starczy tego filmu. Raczej nie. Mm-mm. Raczej będę to musiała zrobić na dwie części. Dla Skorpiona, dla Skorpiona, dla Skorpiona. Skorpiona. Oj, nie starczy mi to. Skorpion. Kapłanka. E, mogą jakieś tajemnice wyjść na jaw. Przesłanie. Jakieś tajemnice mogą wyjść na jaw. Mogą to być tajemnice związane z kobietą. Takie przesłanie. E, te tajemnice, tak jak mówię, mogą być związane właśnie z jakąś kobietą. E, zwróć na to właśnie uwagę, bo karty właśnie to pokazują. Tak, ale ogólnie tydzień pełen spokoju, pełen harmonii. Możesz mieć jakieś spotkania z matką, z teściową. Mogą to być dobre spotkania. Jakieś osoby ezoteryczne w nadchodzącym, w tym tygodniu mogą brać tutaj udział w twoim życiu. No, nie? No. Dobra. Skorpion. Dobra, i na tym zakończę film i zrobię drugą część.